Ta, a nowy świat, ja już w niego wszedłem. I chociaż stary jeszcze gdzieś tam z tyłu szerzy gębę, jeszcze chwila i zaraz daleko już od niego będę. I chuj wywalam teraz na tych, co chcą, bym szedł prędzej. Bo jestem bossem, zarządzam swoim życiem, mamy życie nieukrycie rządzi się swoim losem, a z kurwami kosę, ja zawsze ją ze sobą niosę. Gram tą muzykę, śpiewam a kapelę zewnętrznym głosem. Widzę dziś gościa nie utrzymał swego stropu. Pożegnałem typu, którzy nie dotrzymywali kroku. Nie brak mi słuchu w uchu, dzięki mi wystarczy lopów. Mam tego tyle, że już dziś zakończyć jestem gotów. Tak dla ścisłości nie wiem, co przywita jutro. Na w razie czego chłopak piona, gdyby było futro. Żyj dobrą myślą, żeby ci nie było wariat smutno. Jak możesz, maluj piękny obraz na swe życia płótno. Bo mam mój rap, myśleli, że szukam poklasku. Numerów tyle mam, co mają na swej plaży piasku. Wstaję o brzasku i cieszę się, że jestem jeszcze. Dziękuję Bogu, choćbym stał na ostatniej desce. A nowy świat, ziomuś, już z niego wszedłem, z niego wszedłem.
Chociaż stary jeszcze szczerzy gębę, ale już za chwilę daleko będę. Daleko będę. Daleko będę.
Samotność. Cóż po ludziach? Czym śpiewak dla ludzi? Gdzie człowiek, co z mej pieśni całą myśl wysłucha, obejmie okiem wszystkie promienie jej ducha?
Pieśń ma, tyś jest gwiazdą za granicą świata i wzrok ziemski do ciebie wysłany za gońca, choć szklanne weźmie skrzydła, ciebie nie dolata, tylko twoję mleczną drogę się uderzy. Domyśla się, że to słońca, lecz ich nie zliczy, nie zmierzy. Ty, naturo, dajcie posłuchanie. Godna to was muzyka i godne śpiewanie. Ja mistrz, ja mistrz, wyciągam dłonie, wyciągam aż w niebiosa i kładę me dłonie na gwiazdach, jak na szklanych harmoniki kręgach. Sam śpiewam, słyszę me śpiewy, długie, przeciągłe, jak wichru powiewy, przewiewają ludzkiego rodu całe tonie, jęczą żalem, ryczą burzą, a wieki im głucho wtórzą. Tak ciebie oślepiło złoto i honorów świecąca bańka wewnątrz pusta. Ogień, czego dotkniesz, przeleje się w złoto, gdzie tylko zwrócisz serce i usta. Całuj, ściskaj zimne złoto. Zabiłaś mnie zwodnico, nieba cię ukażą. Sam ja nie puszczę bezkarnie. Idę, zadrżyjcie odmieńce! Żyjcie odmieńce! Żyjcie odmieńce! Sam urojone żywiłem mamidła. Sam przyprawiałem jady, od których szaleję. Jeśli ciebie zapyta, z czego umarłem, nie mów, że z rozpaczy. Powiedz, że byłem zawsze rumiany, wesoły, że ma nie wspomniał nigdy o kochance, że sobie grałem w karty, piłem z przyjacioły, że ta pijatyka, tańce, że mi się w tańcu skręciła noga. Z tego umarłem.
Bój się Boga, Gustawie!
Ciemności kryją ziemię i lud we śnie leży. Lecz dlaczego śpią ludzie? Żaden z nich nie bada. Przebudzą się bez czucia, jak bez czucia spali. Zmienia się blask i ciemność jako straż pułkowa. Ale gdzież są wodzowie, co jej rozkazali? A sen Ach, ten świat cichy, głuchy, tajemniczy. Życie duszy czyż nie jest warte badań ludzi? Któż jego miejsce zmierzy? Kto jego czas zliczy? Trwoży się człowiek śpiący, śmieje się, gdy zbudzi. Mędrcy mówią, że sen jest tylko przypomnienie. Mędrcy przeklęci! Wszyscy mędrce i proroki, których wielbił świat szeroki. Gdyby dotąd chodzili wśród swych dusznych dzieci, gdyby wszystkie pochwały i wszystkie oklaski słyszeli, czuli i za słuszne znali, nie czuliby własnego szczęścia, własnej mocy, jak ja dziś czuję w tej samotnej nocy, kiedy sam śpiewam w sobie, śpiewam samemu sobie. Zrzucę ciało i tylko jak duch wezmę pióra. Potrzeba mi lotu, wylecę z planet i gwiazd kołowrotu i tam dojdę, gdzie graniczą Stwórca i natura.